Negatywne myśli. Bardzo często słyszę, jak pracuję z osobami, że mają negatywne myśli i to jest tak bardzo mocno zakorzenione, głęboko jak się przydarza, że wówczas wierzą w to, co myślą. I bardzo się źle czują. I moje sposoby na przerwanie tego łańcucha. Po pierwsze to jest sobie, żeby zdawać sprawę z tego, że negatywne myślenie bardzo często wynika z tego, że coś usłyszeliśmy w dzieciństwie. Głos naszych rodziców staje się głosem dorosłego dziecka. I bardzo często to nie jest prawda o nas. Bardzo często przejmujemy schematy od rodziców. Jeżeli mama, tato było lękowi, to my jesteśmy lękowi. Jeżeli był oceniający, krytykujący, to my siebie krytykujemy. Ale żeby to jak gdyby tutaj w sobie zrozumieć, to wymaga dużo pracy nad sobą, nad rozwojem osobistym. Ale jak sobie pomagać w tych trudnych momentach? Pierwszym sposobem to jest zapisywanie myśli. Ja akurat mam notatnik w telefonie, ale może to być kartka. Dlaczego? Dlatego, żeby po pierwsze wywalać to z głowy, nie zostawać z tym. Po drugie, w momencie, kiedy masz to zapisane, to możesz wrócić do tego i złapać swoje przekonania, negatywne myśli, nieprawdę o sobie i zacząć z tym później pracować. W momencie, kiedy napada cię bardzo zły nastrój, a często to się zdarza, kiedy masz duży stres, kiedy jest duży pośpiech, kiedy jest duże zmęczenie, kiedy układ nerwowy jest bardzo nadwyrężony, wówczas mogą się zdarzyć negatywne myśli, nazywane czasem overthinking. Ja w telefonie mam specjalny napis, który sobie w tym momencie otwieram i mam tam pytanie. Czy to jest prawda o tobie? Czy to jest obiektywna prawda o tobie? Co byś zrobiła bez tej myśli? Mam również takie zdania zapisane. Teraz masz tylko takie myśli. To nie jest prawda o tobie. Ten czas trudny minie. I za każdym razem czytam te zdania albo mówię do siebie te zdania po to, żeby przekonać siebie do, i swój umysł właściwie, bo on jest jak gąbka i czyta nasze intencje, żeby siebie uspokoić i żeby wrócić do obiektywnego i racjonalnego myślenia. Trzeci mój sposób to praca z wewnętrznym dzieckiem. Mówię do siebie, dzisiaj masz negatywne myśli, myślisz dzisiaj źle o sobie, nie rób tego sobie. Przytulam cię, widzę, że ci jest trudno, czyli mówię wszystko, co bym chciała usłyszeć od najlepszego przyjaciela albo od rodzica. Mówię do siebie te słowa po to, żeby się uspokoić. Czwarty sposób to chwytam się wszystkiego, co może mi pomóc. Ja już mam tak automatycznie, że zaczynam ze sobą pracować. Po okresie odpoczynku, do którego sobie daję prawo, czasem wypłakania, wykrzyczenia, w zależności co potrzebuję, wstaję i pracuję. Na przykład taniec intuicyjny.
Jeżeli to mi nie pomaga, idę na spacer, żeby rozchodzić, żeby złapać dystans, żeby złapać oddech. Techniki oddechowe, medytacja, wszystko to, co pozwoli oderwać się, bo dokładnie trzeba się oderwać od tego negatywnego myślenia. Telefon do przyjaciela, wszystko, co mi może pomóc. Jedno nie pomaga, idę w następne. Najważniejsze jest to, żeby nie uwierzyć w te myśli, nie dać się im ponieść i nie walczyć z nimi, bo walka nie ma tutaj najmniejszego sensu. Jeżeli myśli są, to są, niech one sobie płyną. Natomiast jeżeli ty walczysz, to eskalujesz problem. Jeżeli zaczynasz jeszcze siebie dyskredytować i ganić za to, że masz takie myślenie. Kluczową sprawą jest przerwanie negatywnego ciągu. A żeby przerwać negatywny ciąg, to trzeba zadbać o swój spokój, o swoją harmonię, o aktywność, o posiłek, o przywrócenie równowagi układowi nerwowemu. Myślę, że nie ma takiej osoby, której nie zdarzają się negatywne myśli, jakiś taki dialog wewnętrzny, kiedy okoliczności są bardzo stresujące, kiedy zdarzają się rzeczy, na które nie jesteśmy przygotowani. I tutaj jest nauka wykorzystywania narzędzi, które macie pod ręką. Dbanie o równowagę emocjonalną każdego dnia, każdego dnia zaglądanie w siebie, praca ze sobą zmniejsza częstotliwość tego myślenia, ale też będzie uczyć umysł innego dialogu do siebie, bardziej życzliwego. To jest praca, którą trzeba wykonać. Jeżeli x lat funkcjonowałeś w takich przekonaniach, w takim myśleniu, jeżeli x lat słuchałeś bardzo przykrych rzeczy na swój temat, to twój umysł zaczął w to wierzyć i teraz go trzeba nauczyć inaczej. To nie oznacza, że nie będą się zdarzać słabsze okresy i wtedy trzeba szczególnie zadbać o siebie.